Najważniejsi są ludzie, którzy tworzyli naszą historię.
Chyba wszyscy jesteśmy tutaj z ich powodu. Tak po prostu, żeby im podziękować.
I przypomnieć, że ich życie to nie był film.
Mnie zawsze najbardziej dotyka myśl o cierpieniach dzieci, zwłaszcza odkąd sam jestem ojcem.
Warto poznawać losy tych, którzy tak jak my marzyli, planowali, kochali.
Pewnie, tylko wtedy dowiemy się, kim jesteśmy my sami.
A dlatego mamy szansę uczyć się z tych doświadczeń na przyszłość. Mamy trudną, ale piękną historię.
Dlatego powinniśmy się starać ją zrozumieć i rzetelnie opowiedzieć.
A myślisz, że to proste opowiadać tak trudną historię?
Prawdziwie ciekawie?
Trudne. Jednak po to jest ta statuetka dla tych wyjątkowych, którzy to potrafią.
Jeśli znasz tych, którzy uczą,
odkrywają
i pomagają nam zrozumieć historię,
Zgłoś ich do Nagrody BohaterONy imienia Powstańców Warszawskich.
Zagłosuj. Opowiadajmy historię Polski. Nie tylko dla nas, ale też dla nich.